Nazywam się Elżbieta. Mam 55 lat i przez połowę swojego dorosłego życia żyłam w słodkiej, ale kłamliwej nieświadomości. Teraz, kiedy na to patrzę, widzę, że to była świadoma ucieczka, sankcjonowana przez medycynę i rutynę. Przez 18 lat, każdego wieczoru, brałam moją małą, białą tabletkę. Czasem niebieską, czasem zieloną, zależnie od mody farmaceutycznej i mojego lekarza rodzinnego, ale zawsze to był środek na sen. Mój mąż, Krzysztof, zawsze żartował, że jestem jego śpiącą królewną, czekającą, aż książę sen ją obudzi rano. Tylko że u nas to działało inaczej. Ja zasypiałam w sekundę po położeniu głowy na poduszce, a on, cóż, o tym później. Nasze życie było z pozoru idealnym scenariuszem dla małżeństwa z 20-letnim stażem. Dom na obrzeżach Poznania, dwoje dorosłych, już samodzielnych dzieci, które odwiedzały nas na niedzielne obiady i stabilna sytuacja finansowa. Krzysztof, Krzyś, jak go nazywałam przez te wszystkie lata, był filarem naszego świata. Pracował jako inżynier w dużej firmie budowlanej. Zawsze opanowany, zawsze gotów naprawić cieknący kran, zmienić żarówkę czy zająć się formalnościami. Był też, co tu dużo mówić, mężczyzną atrakcyjnym. Miał to szlachetne, siwiejące skronie, które dodawały mu powagi, uroku. Problemy ze snem zaczęły się u mnie niedługo po moich 37 urodzinach. To był czas, kiedy nasza córka wyjechała na studia, a syn zajął się swoją pierwszą poważną pracą w Gdańsku. Dom nagle zrobił się za cichy. Cisza, która wcześniej była synonimem luksusu i spokoju, teraz wypełniła się szumem myśli. Myśli, które nie dawały mi spokoju. Było w nich trochę lęku o przyszłość, trochę nostalgii za minionym okresem macierzyństwa, ale przede wszystkim było tam dziwne, niewyrażone poczucie, że coś umyka. Że to moje idealne życie jest idealne tylko z zewnątrz. Pamiętam swoją pierwszą wizytę u doktora Marka. Był uprzejmy i rzeczowy. Zapytał o stres, o dietę, o poziom aktywności fizycznej. Kiedy opowiedziałam mu o bezsenności, o tych męczących godzinach wpatrywania się w sufit, kiedy Krzyś spał smacznie obok, uśmiechnął się pocieszająco. Elżbieto, to klasyka. Syndrom pustego gniazda. Pani mózg potrzebuje pomocy, żeby się wyciszyć. Przepisał mi opakowanie małych pigułek. Bierze pani 1 godzinę przed snem i po kłopocie. Tylko proszę, niech pani nie przedłuża tego w nieskończoność. To tylko na czas przejściowy.
Czas przejściowy trwał 18 lat. Tabletki działały jak magiczna różdżka. Jedna pigułka i pstryk, ciemność, spokój, nieistnienie. Budziłam się rano, z poczuciem, że straciłam kilka godzin z życia, ale jednocześnie zadowolona, że nie musiałam przeżywać nocy. Krzyś to lubił. Mówił, że dzięki temu jestem wypoczęta, że nie denerwuję się rano. Mówił też, że czuję się bezpiecznie, wiedząc, że nie snuję się po domu jak duch. Przez te lata wytworzyliśmy specyficzną nocną rutynę. Kończyliśmy dzień około 22. Herbata, czasem krótki film, rozmowa o mijającym dniu, powierzchowna, ale miła. Punktualnie o 23 ja szłam do łazienki, połykałam tabletkę, a potem szłam prosto do łóżka. Krzysiek czytał jeszcze przez chwilę przy lampce nocnej, czasem pracował na laptopie w gabinecie. Mój sen był głęboki, nieprzerwany. Nie słyszałam burzy, dzwoniącego telefonu, nic. Byłam jak statek, który zakotwiczył w najgłębszym porcie. I to właśnie ta niezmienność, ta rutyna, zaczęła mnie w końcu uwierać. Po 18 latach nawet najlepsza pigułka zaczyna tracić swoją moc, albo po prostu twoja podświadomość, ten mały sabotażysta ukryty gdzieś w głębi duszy, zaczyna protestować. Kilka miesięcy temu zauważyłam, że budzę się wcześniej. Nie o 7 rano, ale o 6. Potem o 5:30. Sen był nadal głęboki, ale jego cykl się skracał. To, co mnie budziło, nie było światłem, ani hałasem, ale dziwnym uczuciem. Pustym miejscem obok mnie w łóżku. Krzyś wstawał wcześnie, to wiedziałam. O 6 brał prysznic i wychodził do pracy około 7. Ale teraz, o 5, a czasem nawet o 4 rano, kiedy budziłam się na moment, widziałam, że jego strona łóżka jest pusta. Na początku tłumaczyłam sobie to toaletą. Albo szklanką wody. Albo znowu musiał coś sprawdzić w swoim gabinecie. Tłumaczyłam sobie to logiką i miłością. Przecież nie ma innej możliwości, prawda? Ale ten moment przebudzenia był krótki. Tabletka wciąż miała na mnie wpływ, zamykała powieki z powrotem, wpychała mnie w mrok. Aż nadeszła ta jedna noc. Pamiętam ją doskonale, bo to była ta noc, kiedy pierwszy raz od lat pominęłam pigułkę. Właściwie to nie pominęłam, po prostu usnęłam wcześniej, zmęczona całodziennym sprzątaniem i pracami w ogrodzie. Zapomniałam o niej. Obudziłam się w środku nocy. Nie wiedziałam, która jest godzina, ale ciemność była gęsta, a cisza tak intensywna, że aż dzwoniło mi w uszach. Pusta strona łóżka. Dotknęłam jej ręką.
Zimna. Krzysztofa nie było od dłuższego czasu. Sprawdziłam zegarek, godzina 2:45 w nocy. Zbyt wcześnie na pobudkę do pracy. Zbyt późno na pracę w gabinecie. Wstałam cicho. Podeszłam do drzwi sypialni. W całym domu panowała ciemność. Zobaczyłam delikatną poświatę światła dochodzącą z dołu, z salonu. Nie była to lampa, ale coś słabszego, bardziej niebieskawego. Jakby ekran. Cicho, jak duch, zeszłam po schodach. Moje serce biło mi w uszach. Wtedy usłyszałam dźwięk. Nie był to klik klawiatury, nie był to też dźwięk telewizora. Był to szum. Bardzo cichy, jednostajny szum, jak wiatr w kominie, ale ten szum wydawał się wydobywać z Krzysztofa. Podkradłam się do progu salonu. Krzysiek siedział na kanapie, zwrócony plecami do mnie. Na kolanach trzymał coś, co wyglądało jak duży, stary laptop. Ekrany w tamtych czasach były ciemniejsze i większe, to wyglądało na coś sprzed lat. I z tego ekranu biło to niebieskawe światło. Wtedy usłyszałam, co jest tym szumem. Krzysiek płakał. Nie były to głośne, histeryczne łkania. To był cichy, ciągły szloch, dławiony w poduszce, wciśnięty w ciszę nocy. Płacz, który trwał. Zrozumiałam, że to nie jest chwila. To jest nocna sesja bólu, która jest rutyną, tak jak moja tabletka. Zastygłam. Mój mózg, nieotępiały pigułką, pracował na pełnych obrotach. Co on robi? Czy coś mu się stało? Czy jest chory? Zrobiłam krok do przodu. Deska podłogowa skrzypnęła cicho. Krzysiek momentalnie się spiał, jak zranione zwierzę, które usłyszało drapieżnika. Szybko zamknął laptopa, odwracając się do mnie z zaskoczeniem, które szybko zamieniło się w przerażenie. Elżbieta? Co ty robisz na nogach? Zapytał głosem chrapliwym od płaczu. Krzysiu, ja zapomniałam wziąć tabletkę. Co się stało? Ty płaczesz? Jesteś chory? Co to jest za laptop? Wstał. Jego twarz była mokra, a oczy czerwone. Wyglądał na złapanego na gorącym uczynku. Nie na zdradzie w klasycznym sensie, ale na jakimś głębokim, strasznym sekrecie. I to ten strach w jego oczach powiedział mi więcej niż jakiekolwiek słowo.
Nie zdążył odpowiedzieć. Moje serce, po chwili intensywnego bicia, nagle zwolniło. Spojrzenie Krzysia uciekło za moje plecy. Spojrzał na schody, potem na korytarz, jakby szukał drogi ucieczki albo wsparcia. A potem, tym samym, łamiącym się głosem, powiedział coś, co w ogóle do mnie nie pasowało. Coś, co miało zabrzmieć jako panowanie, ale było tylko kiepskim aktorstwem. Wracaj do łóżka, Elu. To nic takiego. Kłopoty w pracy. Miałem zły sen. Jutro porozmawiamy, dobrze? Jesteś senna. Wracaj. Wróciłam. Ale już nie byłam senna. Prawda, jak zimny dreszcz, przebiegła mi po plecach. Przez 18 lat ja spałam, a on nie. A to, co robił, nie było niczym. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, jak głęboko sięga to kłamstwo. Nie wiedziałam, że te 18 lat mojego idealnego snu to były lata, kiedy on trzymał nasze życie na powierzchni, samemu tonąc. Jeśli słuchacie tej historii, czytacie ten tekst, to znaczy, że musicie wiedzieć, jak to się skończyło. Zanim jednak przejdę do drugiej części, do odkrycia, co naprawdę kryło się na ekranie tego starego laptopa, powiedzcie mi proszę, czy mieliście kiedyś wrażenie, że bliska wam osoba ma tajemnicę, która jej nie pozwala spać? Z jakiego zakątka Polski albo świata nas słuchacie? Czekam na wasze komentarze. Następny dzień był najdłuższym dniem w moim życiu. Wszystko działo się w zwolnionym tempie, ale pod grubą warstwą udawanej normalności. Krzysiek wyszedł do pracy o 7:00, jak zwykle, ale jego pożegnalny pocałunek był chłodny i pospieszny. Nie martw się niczym, powiedział, uśmiechając się nienaturalnie. Wszystko jest w porządku. To wszystko jest w porządku brzmiało jak wołanie o pomoc. Ja, Elżbieta, która od 18 lat polegała na farmakologii, by przeżyć noc, nagle poczułam się boleśnie przytomna. Przebrałam się, wypiłam kawę i zaczęłam planować. Nie mogłam czekać na jego powrót, by znowu usłyszeć to kiepskie kłamstwo o kłopotach w pracy czy złym śnie. Nie po tym, jak widziałam to przerażenie w jego oczach, kiedy mnie zobaczył. Strach nie jest oznaką zmęczenia, jest oznaką winy. Musiałam się dowiedzieć, co on robił w nocy. Co było na tym starym laptopie? I co sprawiało, że mój opanowany, silny mąż płakał w poduszkę, podczas gdy ja, kilka metrów dalej, byłam w błogiej nieświadomości, otępiona lekiem?
Moje śledztwo zaczęło się od gabinetu. Krzysiek był człowiekiem pedantycznym. Wszystko miało swoje miejsce. Wiele lat temu kupił sobie sejf. Nie taki pancerny, tylko mały, dyskretny, wbudowany w regał z książkami. Trzymał tam ważne dokumenty, paszporty i, co było kluczowe, hasło do sejfu, zapisane na kawałku papieru, ukrywał zawsze w tym samym, absurdalnie oczywistym miejscu. W albumie ze zdjęciami z naszego ślubu, włożone między strony z przysięgą. Znalazłam klucz. Odruchowo. Moja ręka natychmiast sięgnęła do albumu. Hasło było kombinacją daty jego urodzenia i daty naszego ślubu. Łatwe, tak typowe dla niego, prostolinijnego mężczyzny, który uważał, że to, co najważniejsze, nie może być ukryte pod zbytnio skomplikowanym szyfrem. Otworzyłam sejf. W środku były oczekiwane dokumenty, polisy ubezpieczeniowe, akty własności. Ale na samym dnie leżał on. Ten sam, stary, duży laptop, który widziałam w jego ramionach w nocy. Owinął go starą, flanelową koszulą, jakby chronił bezcenne dziecko. Włączyłam go. Laptop odpalał się wieki. Po 55 latach moja cierpliwość była testowana przez archaiczną technologię. Kiedy w końcu pojawił się pulpit, moje serce podskoczyło. Ekran był pełen folderów, ale jeden rzucił mi się w oczy. Raporty nocne nie otwierać. Nie muszę chyba mówić, że kliknęłam go od razu. W środku było 156 plików PDF, wszystkie ponumerowane datami. Otworzyłam najnowszy. Data sprzed 3 dni. PDF nie zawierał tekstu. Zawierał tylko serię zdjęć. Zdjęć, które wbiły mnie w fotel. Były to zdjęcia naszego domu. A dokładniej naszego ogrodu, ale w bardzo specyficzny sposób. Były to zdjęcia wykonane z drona. Ale drony nie były wtedy tak popularne. To musiało być coś innego, coś zamontowanego na dachu albo na okolicznym drzewie. Na zdjęciach widać było, jak Krzysztof kopie. Tak. Kopie. O 3:00 w nocy. Z latarką czołową, w gumowych rękawicach i z łopatą. Zdjęcia były robione co kilka minut, tworząc sekwencję. Kopie dół, potem go zasypuje, a na koniec starannie układa darń, tak, jakby nic się nie stało. I na każdym zdjęciu jego twarz. Ta sama, którą widziałam tej nocy, zmęczona, zapłakana, zdeterminowana do bólu. Zaczęłam otwierać kolejne pliki.
W każdym z nich to samo, nocne prace ziemne. Raz w warzywniku, raz pod starą jabłonią, raz za szopą. Setki zdjęć, 156 nocy, kiedy mój mąż wychodził w środku nocy, podczas gdy ja, otumaniona pigułką, spałam, jakby mnie nie było. Nie wiedziałam, co myśleć. Czy ukrywał pieniądze? Czy kogoś pochował? To ostatnie było przerażające. Krzysiek? Mój spokojny Krzysiek? Otworzyłam plik z najwcześniejszą datą, ten z początku serii. Tam zdjęcia były inne. Nie było kopania, tylko sadzenie. Były to zdjęcia jego samego, sadzącego małe, młode drzewka. Ale nie były to drzewka ozdobne. Były to sadzonki drzew owocowych, a także krzewów, które w tamtym rejonie Polski nie występują naturalnie. Widziałam migawki rzadkich odmian róż, a nawet coś, co wyglądało na egzotyczną roślinę doniczkową, przesadzaną w nocy do gruntu, gdzie szanse na przeżycie były znikome. Wróciłam do najnowszych raportów, tych, w których kopię i zasypuję. Wtedy mnie olśniło. On ich nie sadzi. On je ekshumuje. Zrozumiałam, że każdy z tych 156 plików był raportem o niepowodzeniu. W kolejnym folderze, notatki tylko dla mnie, znalazłam tekst. Był to długi, chaotyczny, pełen błędów pamiętnik pisany od 18 lat. Krzysiek, mój mąż, który zawsze był inżynierem od betonowych konstrukcji, pisał o glebie, o mikroorganizmach, o wilgotności, o walce z mrozem, o odmianach roślin, które muszą przeżyć. Znalazłam fragment, który zabolał mnie fizycznie, wprost w sercu. Elżbieta zasnęła. Znowu. Patrzę na nią, taką spokojną i nieobecną. Czas zacząć. Dziś posadziłem 43 róże. To musi się udać. Kiedy ona się obudzi, a ja jej pokażę ogród pełen kolorów, może wtedy wreszcie zapomni o tamtej sprawie. Tamta sprawa. Wróciłam do najstarszych notatek. Tam wszystko było napisane czarno na białym. 13 lat temu, zaledwie rok po tym, jak zaczęłam brać tabletki nasenne, nasz syn, Adam, miał poważny wypadek samochodowy. Wyszedł z niego bez szwanku, ale to był punkt zwrotny. Wtedy nasza rodzina stanęła na krawędzi. W tym czasie, kiedy ja zasypiałam w ramionach farmakologii, Krzysiek musiał załatwić całą papierkową robotę. W szpitalu, pod wpływem stresu, usłyszał, jak doktor Marek, mój lekarz, rozmawia przez telefon. Mówił o mnie.
Krzysiek zapisał w notatkach. Doktor Marek powiedział, że Eli psychika jest tak wrażliwa, że jeśli tylko na moment się obudzi, to nie da rady. Jej podświadomość jest obciążona poczuciem winy z powodu tamtego, odrzucenia kariery, tego, że nie jest tak silna, jak myślała. Długoterminowe leczenie nie jest dobre, ale pozwala jej funkcjonować. Pomyślałem, jeśli ma spać, to niech śpi. Ja będę czuwał. Muszę dać jej powód do życia, żeby, kiedy już obudzi się z tego snu, zobaczyła, że czeka na nią coś pięknego. Zrozumiałam. Przez 18 lat Krzyś żył w przekonaniu, że ja nie jestem wystarczająco silna, by zmierzyć się z życiem bez leków i że jego jedynym zadaniem jest stworzenie dla mnie wersji Edenu, do której mogłabym wrócić. Te nocne kopanie, płacz, ten stary laptop to nie była zdrada. To była jego własna, tragiczna misja samobójcza. Tracąc co noc sen, tracił siebie, walcząc z glebą, mrozem i chorobami roślin, aby stworzyć idealny, symboliczny ogród, który miał mnie magicznie uzdrowić. W najnowszych notatkach, tych z ubiegłego miesiąca, znalazłam tylko jedno zdanie. Nie przeżyła ani jedna. Zostały mi tylko sny. A teraz i ona się budzi. W tym momencie poczułam, że moje serce, które biło przez te wszystkie lata w rytm leku nasennego, pękło. Nie z żalu. Z miłości i z poczucia winy. Mój Krzysiek? Zostawiłam laptopa tak, jak go znalazłam, w sejfie. Wysprzątałam gabinet, odłożyłam album na miejsce i usiadłam w fotelu. Była 14:00. Do powrotu Krzyśka miałam jeszcze parę godzin. Ale już wiedziałam, że to, co zaszło między nami, nie było kłamstwem o zdradzie czy finansach. To była tragedia samotności i miłości. On, czuwający inżynier-ogrodnik, który brał na siebie mój ciężar winy. Ja, śpiąca królewna, która uciekała w objęcia chemii, zamiast zmierzyć się z naszą wspólną rzeczywistością. Wszystkie te lata, kiedy myślałam, że jestem bezpieczna, to on był na linii frontu. Postanowiłam, że tej nocy nie wezmę tabletki. Nie mogłam. Musiałam zobaczyć, co się stanie. Musiałam go zobaczyć na jawie, a nie przez pryzmat mojego sztucznego snu. Kolacja minęła w nerwowej ciszy. Krzysiek udawał, że ogląda telewizję. Ja udawałam, że czytam książkę. Ale napięcie było tak gęste, że można by je kroić. O 23:00 Krzysiek spojrzał na mnie z widoczną ulgą. Idziemy spać, Elu? Wyglądasz na zmęczoną.
Tak, Krzysiu. Idziemy. W łazience. Spojrzałam na białe pudełeczko z pigułkami. Zamknęłam je i odłożyłam na najwyższą półkę. Zamiast tego wzięłam do ręki szczoteczkę do zębów. To był mój pierwszy, świadomy akt oporu przeciwko 18-letniej rutynie. Położyłam się obok niego. Czułam, jak jego ciało jest spięte. Czułam jego lęk, który przenikał materac. Wymieniłam z nim jeden, krótki pocałunek na dobranoc i zamknęłam oczy. Udawałam. Musiałam być przekonująca. Wyczekałam pół godziny. Jego oddech stał się regularny, ale płytki. Czułam, jak leży nieruchomo, nasłuchując. W pewnym momencie, gdy byłam przekonana, że wierzy, że śpię, zaczął się poruszać. Najpierw cicho wstał, potem ubrał się w swoje nocne, robocze ubranie i cicho wyszedł z sypialni. Wstałam zaraz za nim. Tym razem nie zeszłam od razu. Zostałam na korytarzu, nasłuchując. Usłyszałam, jak otwiera i zamyka drzwi do garażu, potem brzęk metalu, pewnie łopaty. Chwilę później cisza. Absolutna, pełna napięcia cisza. To oznaczało, że jest w ogrodzie. Wróciłam do sypialni. Podeszłam do okna. Przez firankę, w świetle księżyca, zobaczyłam jego cień. Stał na środku trawnika. Nie kopał. Stał nieruchomo, ze spuszczoną głową, trzymając łopatę jak pastorał. Po chwili opuścił narzędzie i podszedł do miejsca, gdzie kiedyś, kilka lat temu, zasadził egzotyczne drzewko cytrynowe, które oczywiście nie przetrwało polskiej zimy. Uklęknął. Przytulił twarz do ziemi. A potem usłyszałam ten sam, cichy szloch, który słyszałam przez ścianę. To nie był szloch, to było zawodzenie. Zawodził nad tymi zmarłymi, nieudanymi próbami ratowania mnie. Nad zmarłymi nadziejami. Wyszłam z sypialni. Nie cicho. Pewnym, głośnym krokiem zeszłam na dół. Otworzyłam drzwi tarasowe i wyszłam do ogrodu. Zobaczył mnie. Stanął jak wryty, jak posąg soli. Łopata upadła mu z rąk z głuchym dźwiękiem. W jego oczach nie było już przerażenia. Było czyste, niezmącone niczym poczucie winy. Elżbieta, szepnął. Miałaś spać. Miałaś spać. Podeszłam do niego, a w moich oczach czułam łzy, których nie miałam już od lat. Lata sztucznej obojętności spływały po policzkach. Nie będę już spać, Krzysiu, powiedziałam, a mój głos, mimo wzruszenia, był silny.
Nie chcę już spać. Nie kiedy ty umierasz dla mnie. Kropka. W tej chwili wszystko pękło. Padł na kolana, przyciskając twarz do moich nóg. Płakał głośno, histerycznie, wylewając z siebie 18 lat ukrytego stresu, lęku, poczucia odpowiedzialności. Powiedział mi o wszystkim, o notatkach lekarza, o swojej misji, o tym, jak każdego ranka modlił się, bym nie odkryła tych niepowodzeń. Mówił o tym, jak bardzo się boi, że ja, budząc się, zobaczę, że świat nie jest taki idealny, jak chciał dla mnie stworzyć. Podniosłam go. Oprzytomniałam. Przez 18 lat czekałam na ten moment. Krzysiu, powiedziałam, patrząc mu prosto w zapłakane oczy. Wróćmy do domu. Musimy porozmawiać. Musimy się obudzić, razem. Reszta tej nocy to była terapia. Rozmawialiśmy do samego rana. Opowiedziałam mu o swoim lęku, który tabletki miały stłumić. On opowiedział mi o swoim, który ogród miał uleczyć. Zrozumieliśmy, że nasz związek stał się izolacją. Ja izolowałam się snem. On izolował się czuwaniem i pracą. Tego ranka, po raz pierwszy od lat, Krzysiek nie poszedł do pracy. Poszliśmy razem do doktora Marka, który na widok nas obojga spojrzał z zaskoczeniem. Zmieniliśmy moją terapię. Zaczęliśmy od nowa. Razem. Krzysiek w końcu śpi teraz spokojnie. Ja czasami budzę się w nocy, ale już nie jestem sama. Wtedy Krzysiek mnie przytula i rozmawiamy, planując następny dzień. Od tamtego czasu nie kupił już ani jednej sadzonki. A ja nie wzięłam już ani jednej tabletki. Prawda jest taka, żaden ogród, żaden sen, żaden lek nie zastąpi prawdziwej rozmowy i wspólnego obudzenia się. To jest miłość. I to jest jedyna rzecz, która naprawdę uzdrawia. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Historii o miłości, która prawie została pogrzebana pod 18-letnim snem. Jeśli ta opowieść o przebudzeniu się rezonuje z waszym życiem, jeśli czujecie, że jest w niej coś ważnego, co chcecie zachować, to proszę, dajcie mi znać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i subskrybujcie kanał, żebyście mogli być ze mną, kiedy będę dzieliła się innymi historiami z mojego życia. To pomoże mi wiedzieć, że to, co robię, ma sens. Do zobaczenia w kolejnej historii. Dziękuję wam.